Get up, get in, start the mixing.
Siemanko, z tej strony Draw, witam was w pierwszym odcinku naszej nowej serii Let's Escape. Dzisiaj zaczniemy sobie przechodzić mapkę zrobioną przez gościa o niku The Arena Master, ściągniętą z strony Planet Minecraft, o nazwie Prison Escape Maximum Security. Tak więc bez zwlekania zaczynamy. Ja już sobie wszedłem na tą mapkę, tak mniej więcej obadałem, jak tutaj się mają sprawy. No, chwila. I zauważyłem tylko jedno. Spawnujemy się na dole, w takim dołku zaraz przy bedrocku. Tam jest jakiś świat. Nie wolno niszczyć bloków według regulaminu. A regulamin znalazłem pod, że tak nazwę, stroną pobierania. Nie ma tutaj żadnych zasad, co jest, sorry, bardzo dziwne. Mamy jedynie książkę. W niej mamy napisane tak. Dzień pierwszy. Zostałem zablokowany. Coś tam, coś tam, coś tam właściwie, nie chce mi się teraz. Chcę się wydostać. Ja tak szybko, szybko to przeczytam. Dobrze. Dobrze, czyli próbuję się wydostać. A, no właśnie, widzicie. Arena Master. I hope you had a great time. Remember to diamond and check out my other builds. Dobrze, oczywiście myślę, że warto go polecić, bo mapka zapowiada się bardzo ciekawie. Dobra, więc zaczynamy. Dziennik będziemy trzymać ze sobą, a tak to idziemy już do góry. Mapka już jest tam po jakichś drobnych poprawkach, bo były tam naprawdę jakieś trudne elementy. Aha, dobra, mapka naprawdę ciekawa już. Widzę po prostu, gość się postarał. Co prawda zdjęcia tej mapki były z jakiegoś teksturpaka, ale myślę, że na normalnym, klasycznym teksturpaku też będzie się grało bardzo fajnie. Kurde no. Ja akurat rzadko kiedy grałem w Escape'y. Póki co zacząłem przechodzić raz jeden, ale to dawno, jeszcze na moim zupełnie innym kanale, który już jest tam nieczynny. I jeszcze kręciłem właśnie pierwszy odcinek Let's Escape'a na innym Escape'ie, ale po prostu nerwy mi już trafiły, miałem dość tego totalnie, więc stwierdziłem, że nie ma sensu tego nagrywać, bo cały czas musiałbym na timelapsie po prostu siedzieć i pokazywać, co ja tam robię. Aha, chwila, my mamy teraz przeskoczyć na tą płytkę? Przejść tędy. Ja tylko teraz obadam mniej więcej, jak tutaj przejść. Ty, jaki ja głupi jestem. Gdzieś tu jest. Nie, tu można popatrzeć.
Nie no, bez żartów. Musi się dać przejść. Jednak nie. A szkoda wielka. Tutaj nie da rady. Tutaj są te płytki na górze, one będą nam okropnie przeszkadzać, ale z tego co widzę, to jest jedyna droga, jaką możemy sobie pójść. Właśnie to jest powód, dla którego czasami nie lubię escape'ów. Tylko w sytuacjach, kiedy ze autora. Jest. Możemy sobie skoczyć. Jest, jest. No nie, no. Dobra, jeszcze, ale przejdziemy do dojść. Nie mogę. No, ludzie są co? No, teraz mi ponieważ nie muszę rozpędzić. Oj, to będzie długi odcinek. Teraz jeśli jak to też odcinek trzeci z CSI tych powodów. Więc jeżeli chcieliście, możecie oglądać. Nie, nie, po prostu. Dlaczego się tylko pytam, bo celowo zamierzam, tylko nie mogę przejść. Przecież nie. Nie wiem, czy jest dobrymi mapami na odcinkach. A sam się jakieś wyzwanie, żeby było się spokojnie, jeśli uda, jeśli uda, zostanie się tam, po prostu, nie, po prostu. Jeżeli jeszcze 5 razy, to jest już pierwszy, jeżeli się nie uda, to trzeba po prostu bo nie będę po prostu drabinka, drabinka i wszystko, wchodzenie, nie no, jeden, no się nie liczy. Nie ma sensu, bo to już jest. A jeżeli to jest przy okazji, bo schodzimy na drabinkę. Tak, za chwilę. To ma jakiś schody albo co. Nie, jeszcze dwa razy, koniec. Jeden, jeszcze ostatni raz po prostu i koniec. Dobra. Nie mam zamiaru się dłużej męczyć. Mówcie sobie, że jestem cienki, że mi się nie chce, ale nie sądzę, żebyście chcieli oglądać półtora godzinny odcinek. Dobra. Może być. Też nie, to jest rzecz, której nienawidzę. Drabinko bloki jako bloki, na których trzeba stać. Teraz dostaniemy się na tamtą drabinę i przejdziemy tam sobie. No dobra, a potem musimy przeskoczyć tam i udajemy się po lampach. O, ludzie, to będzie koszmar. Dobra.
Pff, udało się. O. Nie! Proszę. Nie, nie. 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 Gdyby dało się robić coś takiego, że szybciej się ten game mode zmienia. Może GM0? Nie. Przydał się w tej chwili Too Many Items, bo tutaj byłby taki przycisk. No właśnie, do zmieniania. Do zmieniania tych game modów. Albo gdyby na Creative można było grać, ale nie, nie da rady. Chociaż nie, można spróbować grać na Creative. No to będzie nawet dobry pomysł. Ponieważ skoki mamy takie same, rozpędzać możemy wszystko tak samo, a przy okazji szybciej będziemy wlatywać. Tylko jakoś na Creative mam jakąś mniejszą siłę skoku, albo mi się wydaje. Albo w ogóle się wybić nie mogę. No. Może jednak survival? Nie, dobra. Widzę, że to... Ej, co jest? Nie, to jest jakieś przeklęte tutaj. Czemu w ogóle jak naciskam... W ogóle można skakać na Creative? Można. Nie, dobra, załóżmy, że jesteśmy sobie tutaj i czy będziemy mogli w ogóle skakać z drabinki na drabinkę? Możemy. Coś tutaj jest nie tak z tą mapką, albo to ja źle steruję. Zresztą mój pierwszy escape, o ludzie. No dobra, może nie pierwszy. Ale mój poprzedni w każdym bądź razie, który miałem nakręcony już po części wczoraj, był okropny. Aż w końcu się zdenerwowałem i zacząłem kręcić CSI po prostu, bo miałem tak serdecznie dość tego escape. No, no dobra. Załóżmy, że jesteśmy tutaj. Jest. Jest, dobra, jesteśmy. Teraz... Aha, będziemy teraz na tych płytkach skakać. Będziemy musieli przechodzić przez pajęczyny.
Geronimo! Nie. Coś jest tutaj. Może to jakiś bug znowu, albo co? Nie, jest, dobra, przeszliśmy. I super szybko schodzimy na następną płytkę. Trzeba uważać, bo... Proszę, nie. Nie każ mi spadać. Znaczy przy okazji może to nie będzie taki o tyle escape, escape, ale przedstawienie samej mapy, bo mapa zapowiada się naprawdę bardzo ładnie już z samego tutaj punktu widzenia. Więc wybaczcie mi to, że to jest creative, bo gdybym to przechodził naprawdę na survivalu, to byście po prostu zhejcili ten filmik. O! No właśnie. I wyobraźcie sobie, że z tego momentu na survivalu wchodziłbym z powrotem przez kolejne 15 minut. To był po prostu koszmar. Dobra. Lecimy dalej. I teraz pytanie. Pytanie, gdzie my mamy iść? Tutaj nic nie ma. Z tego wyskoczyliśmy. Aha. Spróbujemy. Dobra, załóżmy, że się udało. I jesteśmy w tej chwili tutaj. No, to akurat było fajne i łatwe. Łatwe. Co jest? I gdzie ja niby mam skoczyć? Ej, sprytne, sprytne. No, nie, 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 chwila, chwila. Nie przemyślałem tego, co właśnie zrobiłem. I teraz z tego na tamten. Nie, trzeba sobie... Muszę sobie wyćwiczyć po prostu ten taki punkt odniesienia do skoku, bo w ten sposób tego nigdy nie zrobię. Jest, jest, udało się. Okej. Teraz tutaj jest blok, drabinka.
Nazwę go escape'em dla cierpliwych. I co, ja niby mam tutaj skoczyć? No bez żartów w tej chwili. A nie, na drabinkę miałem skoczyć. Dobra, tego już nie będę robił, bo tego na pewno nie przejdę. I na tą drabinkę. Nie, tam. Dobra, załóżmy, że jesteśmy tutaj i możemy wyjść. A, i tu jest woda. Flat mapa. No ale nie. Przecież tu trzeba się dostać do góry. Tam są drzwi. A, to pewnie jest taka pokusa ta woda, żeby doskoczyć tam. Spróbujemy. Nie, w życiu. Nie uda się. To ma nas skusić do skoku, chociaż autor dobrze wie, że my wcale nie skoczymy. Znaczy, że skoczymy i że się zabijemy i od nowa będziemy przychodzić, więc my się ni na niby nie dajemy skusić. I brniemy dalej. O, tu będzie fajnie i łatwo. No właśnie widzicie, najlepiej po prostu trzymać shift zaciśnięty cały czas, bo <laughs> inaczej nigdy tego nie przejdziemy. Ja w moim intro jednak zmienię ten napis Let's Escape, nazwę go prezentacjami escape'ów, bo naprawdę nie ma sensu, żebym to przechodził, bo to będzie totalna, ale to totalna porażka, jeszcze raz wam mówię. Dobra, więc już nie rozgadując się na temat serii, lecimy dalej. Będzie to takie coś pomiędzy przejściem a... Oj, zaraz. Takie pytanie znowu. Gdzie się to otwiera? Halo? Przycisku? Dobra, tam. Dobra. A może my nie mieliśmy wyjść? Może jednak wyskoczyć? Nie, bo wtedy się znajdziemy nigdzie.
Aha, dobra, tam jest kuferek. To już sobie przełączę na Survival Inventory, dobra. A żeby było uczciwie, drzwi wcale nie mamy. Dobra, doskakujemy sobie tutaj, schodzimy, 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 schodzimy i nagle spadamy. No i dobra, tak naprawdę już myślałem, że jakiś TNT odpaliłem. Dobra, no, załóżmy, że nie spadając wchodzimy sobie tutaj i... Nie, tu już trzeba spaść. A prawdopodobnie mamy spaść na stół, żeby troszeczkę nam to zamortyzowało upadek. O! Kolejne trzy nowe lekturki. W piecyku może coś pozostawiono dla nas? Nie. No dobra, tak, zaczniemy od pierwszej lekturki. Klucz 1 na dachu, klucz drugi w kufrze, klucz trzeci za obrazem. Dobra. Co to jest? Co to jest? Podróż strażnika? Nie. Escape. Trollstone. <laughs> Tak. Gdzie ten klucz za obrazem? Jest. To ma być klucz? A faktycznie, żeby otwierać resztę rzeczy. Dobra, to skoro już mamy te klucze. Tak, skoro mamy te klucze. I teraz znowu pytanie. Jak stąd wyjść? Jest. Sorry za te dwa bloki. Dobra, tam. Nieważne, wychodzimy sobie tędy. Taki sprytny jestem. Dobra. Dobra, mamy dwa. O nie no. Najpierw to, co w pierwszej wieży nas spotkało. Nie, ja tego nie przechodzę. Czyli mamy taką trudną sytuację. Dostajemy się na górę. Na górę. Na górę. Tu byliśmy w tej wieży, przeszliśmy do trzeciej wieży. I... Aha, dobra. Czyli to musimy przejść po murach.
No i co mi z tego? Aha. Czyli to polega tylko na tym? Nie wierzę. Dobra, Arena Master, spisałeś się. Powiem ci, spisałeś się. Mapa jest genialna. Tylko pytanie, to są tylko 3 wieże? Ten escape? No, faktycznie. Dobra, korzystając jeszcze z okazji... Co korzystając? Korzystając z okazji jeszcze zobaczymy, o co chodzi tutaj z tym kuferkiem. Już sobie zniszczymy tutaj trochę rzeczy i co w nim było. A właśnie, klucz. Ale jak tam mieliśmy się dostać? Tu wszędzie kraty są. Dobra, w każdym bądź razie... Może tędy? Nie. Nie. Dobra, a teraz jedna rzecz, która mnie ciekawiła. Gdzie to jest? Tamta dziura. Co to jest? A pewnie creeper wybuchł. A tak, dobra. No więc to tyle. Tylko jestem ciekaw, jak my tu mieliśmy w ogóle zlecieć bez wody. Dobra, nieważne. Mapa super. No to w sumie... <laughs> W sumie tak patrzę teraz. Mamy tutaj jeszcze płytki. Dobra, załóżmy, że doskoczymy tutaj. No a doszlibyśmy wprawdzie w to samo miejsce. I przeszlibyśmy przez tą wieżę prosto do tamtej, co zajęłoby nam dużo czasu. No i w sumie to była mapa Prison Escape 2 Maximum Security. Do zobaczenia w następnym naszym przeglądzie Escape'a w nowym Let's Escape'ie. No i w sumie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.